Jak już widzimy, tego pięknego stanu górniczego. Jesteśmy w okresie świętowania górniczego, które swoją tradycją sięga, jak z tego co poznałem na różnego rodzaju spotkaniach, już XII wieku. Stan górniczy jest stanem niezwykle doniosłym w życiu każdego społeczeństwa i w przekroju każdego tych wieków. Z tego co wiem, nawet jak to potwierdzą specjaliści i uczestnicy tego, w wieku już XV za niezwykle wydatne zasługi na rzecz górnictwa górnicy zwykle otrzymywali szable, które stawiały w szranki szlacheckie. Z okazji tego święta adeptom, którzy kształcą się tutaj w sztuce górniczej, życzę wszystkiego dobrego. Przede wszystkim sukcesu. Żeby nie było takiej sytuacji, że zabrakło waszego talentu, waszych umiejętności. Zawsze wstaję ze wzruszeniem. Nie wiem dlaczego trema mnie ogarnia, patrząc na tylu młodych mężczyzn, ale jest to pewne przeżywanie. Dlatego jako przewodniczący zarządu, członek Rady Powiatu, składam wam serdeczne pozdrowienia. Dużo wytrwałości, ponieważ wiedza osiągnięta tu w szkole przełoży się na bezpieczeństwo i efekty pracy w zakładzie, które mam nadzieję, że, jak podkreślił wczoraj prezes na spotkaniu, będzie się rozwijało w naszym regionie jeszcze dość długo i wystarczy czasu, abyście mogli swoje zawodowe marzenia zrealizować właśnie tutaj, na ziemi lubelskiej, o której do tej pory tak mało było mówione. Obecność prezydenta na wczorajszych obchodach pozwoli, mam nadzieję, zwrócić uwagę społeczeństwa polskiego na region również lubelski, jako ten, który posiada złoża cennego kruszcu, perły, czarnej perły. Cieszy bardzo, że jest tu wśród nas tak liczna załoga, łącznie już z emerytowanym panem prezesem, który niewątpliwą swoją pracą i zasługami przyczynił się do rozwoju i postawienia naszego regionu w pozycji bardzo wysoko rozwiniętego tego regionu. Jest to niezwykle ważne, ponieważ Lubelszczyzna z racji położenia nazywana strefą B była nieco zapomniana i jest nieco zapomniana. Zwrócenie uwagi obecnością prezydenta, że mówił do górnictwa polskiego przez pryzmat Kopalnię w Bogdance, stawiając ją na najwyższym szczycie, świadczy o tym, że albo daje to może ten moment przełamania tej takiego spychania naszego regionu w tą strefę B. Ja się ogromnie cieszę, że kadra, że nauczyciele stają na wysokości zadania. Obecność, jak wspomniałem tutaj, przedstawicieli załogi w osobach członka zarządu, w osobach pana dyrektora, w osobach przewodniczących związków, daje poczucie, że wasza obecność w tej szkole będzie w niedługim czasie obfitowała w realne wasze spełnienia zawodowe i osobiste. Jest to trudny, jak zorientowałem się, zawód. Ogromnie trudny, ciężki, co nie znaczy, że nie niesie ze sobą pewnych nobilitacji. I dobrze, że ta ziemia rolnicza, łęczyńsko-lubelska jest naznaczona tym dobrem skarbem ziemi, węglem, który jak gdyby wspólnie nawzajem się uzupełnia. Żywi i grzeje, można powiedzieć, czy daje energię. Taką energię, bez której dzisiaj nie byłoby możliwe w żadnym stopniu funkcjonować. Państwo nauczyciele, panie dyrektorze, dbajcie i rozwijajcie te młode talenty. Myślę, że wsparcie zakładu takim, jakim jest zakład Bogdanka, pozwoli w niedalekiej przyszłości tym młodym ludziom stworzyć własną drogę życiową. Dlatego ta święta Barbara niech będzie waszą patronką i waszym aniołem. A to wszystko, co spotkacie w związku z tym na swojej drodze, niech będzie jej udziałem. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego i wielkie podziękowania dla Państwa, dla Państwa nauczycieli i przede wszystkim dla zakładu i dyrektorów, prezesów, którzy swoją pracą przyczyniają się do rozkwitu naszego regionu. Dziękuję bardzo.